Hejka dziewczyny, dzisiaj filmik z serii pielęgnacyjnej o cerze mieszanej, także jeśli masz taki typ cery, opowiem Ci w tym filmiku dosłownie wszystko, czego potrzebujesz wiedzieć na ten temat. Na początek opowiem, czym jest ta cera mieszana, czym ona się charakteryzuje. Później przejdziemy do przyczyn, z czym to jest związane, dlaczego w ogóle tak się dzieje, że mamy cerę mieszaną. Kolejnym punktem będą najczęstsze błędy w pielęgnacji. Opowiem Ci, jak pielęgnować cerę mieszaną. Podam nawet przykładową pielęgnację z konkretnymi produktami, żeby po prostu ułatwić Ci życie. No i dodatkowe wskazówki. Jeśli Cię zainteresował ten temat, oczywiście zapraszam do oglądania. Let's go! Cera mieszana charakteryzuje się tym, że jest ona bardziej tłusta w strefie T, czyli czoło, nos i broda. Wyświeca nam się bardziej z tego względu, że jest nadmierna produkcja sebum i po prostu ta część twarzy nam się szybciej wyświeca. Natomiast pozostałe części, policzki tutaj, są suche, ta skóra może być też napięta. Oczywiście też jest z tego względu, że jest sucha, może być bardziej wrażliwa. W strefie T pojawiają się rozszerzone pory ze względu właśnie na ilość zanieczyszczeń i dodatkowo też przez tą produkcję sebum. A propos tych porów, to też weźcie pod uwagę to, żeby nie działać zero-jedynkowo. Pory są potrzebne naszej skórze i do termoregulacji, i do wydzielania sebum, i do wydzielania potu. To jest potrzebny czynnik na naszej skórze, a te wszystkie gładkie buzie na zdjęciach są sfotoshopowane, także nic się nie martwcie. Tylko grunt, żeby po prostu dobrze je doczyścić, ale to zaraz. I przy takiej cerze może pojawić się właśnie też trudność w doborze odpowiedniej pielęgnacji z tego względu, że po prostu nie wiemy, jak działać. Tutaj jesteśmy tłuste, tutaj jesteśmy suche i co z tym robić. A ja Wam już wszystko opowiadam, ale najpierw przyczyny. Może być tak, że jest to uwarunkowanie genetyczne i macie większą tendencję do wydzielania większej ilości tego sebum niż wasza koleżanka. Na takie przetłuszczanie się cery też wpływa zła dieta, stres czy po prostu wahania hormonalne. Właśnie produkty takie wysoko przetworzone, które mają bardzo dużą ilość soli, cukrów czy tłuszczy nasyconych, one będą powodowały to, że no ta skóra po prostu będzie w gorszej kondycji, ale to jest wiadomo, że trzeba jeść ładnie, żeby mieć ładną cerę. No i też produkty mleczne na bazie mleka krowiego, one uaktywniają hormon, który też jest, przyczynia się przynajmniej do wzmożonej produkcji sebum. Używasz zbyt agresywnej <laughs> pielęgnacji, że tak powiem, zbyt mocnych środków oczyszczających, może też zbyt często złuszczasz tą skórę i nie ma czasu, żeby się zregenerować. No i przyczyną też mogą być zmiany sezonowe. Wiadomo, że w lecie jest gorąco, no to wszystko wydziela się z nas prędzej niż w zimie, a w zimie z kolei mróz, który powoduje, że ta skóra jest bardziej wrażliwa, delikatna i przesuszona. Przejdźmy sobie, dziewczyny, teraz do tych najczęstszych błędów w pielęgnacji. To, co mówiłam, czyli taka zbyt agresywna pielęgnacja, na przykład używacie tylko i wyłącznie kosmetyków do cery tłustej, które z reguły Charakteryzują się tym, że mają na przykład, jeśli chodzi o żele, jakieś takie mocniejsze te substancje powierzchniowo czynne, czyli po prostu mocne środki myjące, bądź co bądź niszczą nam tą barierę hydrolipidową i powodują to, że nasza skóra jest przesuszona. Może też być tak, że nie nawilżasz tej skóry, bo uważasz, że ona i tak się świeci. No i teraz tutaj jest paradoks, bo jeśli skóra jest zniszczona poprzez takie czy mocne żele, czy zbyt częste peelingi kwasowe, czy po prostu jakąś taką mocniejszą pielęgnację, to ona, żeby uratować nam tyłeczek, produkuje tego sebum jeszcze, jeszcze więcej, bo chce, żeby ta skóra była chroniona. I jeśli jej nie nawilżymy odpowiednio, to się nie naprawi. Różne kwasy nie zniwelują Wam tego, dopóki po prostu nie dacie jej ochrony z zewnątrz, że tak powiem. Mam nadzieję, że to, co mówię, jest zrozumiałe w miarę. Najgorsze, co może być, też zbyt częste albo zbyt mocne złuszczanie. Zależy, czym sobie złuszczacie. Jeśli są to peelingi mechaniczne, od tego już się odchodzi, szczerze mówiąc, ale jeśli Wam to dalej pasuje, to pamiętajcie, żeby nie trzeć tej skóry aż tak super mocno. A jeśli chodzi o peelingi kwasowe też zwróciłabym uwagę na jakie składniki mam w kosmetykach, których używam na co dzień, bo jeśli tak, powiedzmy, masz żel oczyszczający, który ma w sobie kwas salicylowy, później idziesz, masz tonik z kwasem glikolowym, później na przykład masz krem taki typowo trądzikowy, który zawiera jakieś kwasy w sobie, to i jeszcze nie daj Boże w ogóle witaminę C do tego wszystkiego, to po prostu zniszczysz sobie tą cerę. Także pierwsze co zwróciłabym uwagę na to, jakie składniki aktywne masz w tych kosmetykach, których używasz na co dzień. Kolejnym błędem może być to, że nakładasz dany kosmetyk na całą twarz zamiast skupiać się na strefach. I tutaj jeszcze raz użyję tego przykładu z kwasem salicylowym, z peelingiem. Masz peeling i nakładasz go na całą twarz, również na policzki, które są przesuszone i one bardziej wymagają tej pielęgnacji w stronę nawilżenia niż przesuszania tej skóry, więc tutaj nałożyłabym tylko i wyłącznie na tą strefę T, ewentualnie jeśli masz problem z powiększonymi porami na policzkach, to też oczywiście tutaj bym ten kwas nałożyła, ale reszta skóry nie jest to potrzebne. Kolejnym błędem może być brak ochrony przeciwsłonecznej, bo wyobraź sobie, że jeśli robisz sobie te peelingi, wszystko fajnie złuszczasz i w ogóle i nawilżasz tą skórę, ale wyjdziesz sobie w lato na 30 stopni, słońce cię przygrzeje, to uwierzcie mi, że promienie UV bardzo mocno szkodzą na taką delikatną już i tak. I grunt to znaleźć po prostu jakiś fajny SPF, coś taki w formie żelowej, który Was nie zapcha, jeśli chodzi o tą strefę T, bo tego nam nie potrzeba absolutnie.
Wytknęłam Wam Wasze błędy, to teraz <laughs> przejdziemy do tego, jak ta pielęgnacja powinna wyglądać. To nie jest nic skomplikowanego, nie będziecie musiały stać nie wiadomo ile przed lustrem. To jest prosta i zwięzła pielęgnacja. Podwójne oczyszczenie. Tutaj polecam wszystkim osobom, nieważne jaki masz typ olej. Może być to taki sposób olejek, a później żel, albo dwa razy żel. Nie musisz tego olejku nakładać za każdym razem. Że najlepiej wybierać sobie takie żele albo pianki do mycia twarzy, które nie zawierają SLS-ów, alkoholu, takich rzeczy, które po prostu nie będą nam przesuszały tej skóry. Na drugim lub trzecim miejscu w składzie kosmetyku, jak znajdziecie o te składniki tutaj wymienione, proszę bardzo. To znaczy, że ten kosmetyk jest delikatny. Kolejny bardzo istotny krok, tonizacja. Tonik jest po to, żeby wyrównać nam pH, które zmył nam i tak, powiedzmy, ten delikatny żel, bo i tak zmył. No zmył, no bo musi myć, tak? Fajnie wybrać sobie jakiś nawilżający tonik z kwasem hialuronowym, z ceramidami, żeby po prostu fajnie odświeżyć i nawilżyć już na tym etapie tą skórę. I co? I nawilżenie. Na noc jakiś krem też właśnie z kwasem hialuronowym czy z ceramidami odbudowującym. Jeszcze przed tym możesz sobie urozmaicić tą całą pielęgnację i dać jakieś serum nawilżające. A na dzień wystarczy nałożyć SPF, teraz te kremy i tak mają w sobie jakieś dodatkowe składniki aktywne, więc spokojnie możesz sobie też znaleźć. Jeśli co do tej pielęgnacji strefowej, dobrze jest używać na przykład niacynamid, to że będzie powodował regulację wytwarzania sebum. Kwas salicylowy maksymalnie 2 razy w tygodniu, żeby złuszczyć tą skórę, zmniejszyć pory. Zielona glinka też może być właśnie 2-3 razy w tygodniu. To ona będzie regulowała wydzielanie sebum, zmniejszała pory, będzie absorbowała to wszystko. Tylko że największe właściwości ta glinka ma wtedy, kiedy jest mokra. Tak? Kwas migdałowy to też jest super opcja, bo będzie złuszczał, ale nie będzie podrażniał. I kwas migdałowy też jest często polecany do cery wrażliwej. Ceramidy, serum, kremy, cokolwiek, ale z ceramidami, które naprawią Wam barierę hydrolipidową. Lecimy od rana. Pierwsze delikatne oczyszczanie, czyli na przykład Isana Pure, ta pianka do mycia twarzy, czy Janda Cosmetic micelarny. On też ma w składzie ten delikatny środek myjący. Później tonizowanie twarzy, Bielenda Skin Ozone. Ten tonik też ma i kwas hialuronowy w sobie i ma bakterie, które będą sprzyjały odbudowywaniu tej bariery hydrolipidowej. Tonik z Ziai CB3 też super, bo on ma niacynamid już w sobie.
Fajnie jeszcze
Jeszcze sobie zapodać na przykład serum z kwasem hialuronowym. Kwas hialuronowy wiąże wodę, więc to działa jak taka osłonka. Kwas hialuronowy może być to, no, Whatever, naprawdę. Bielenda, Mixa czy Isana mają te kwasy hialuronowe spoko. SPF, jeśli chcecie odbudowę bardziej taki treściwszy SPF Hydrolipidium z Bielendy, cudo, cudo używam teraz cały czas. Nacomi w tych słoiczkach, tylko że to są bardziej tłuste te kremy, także musicie sobie zobaczyć, czy Was nie będą zapychać. Jeśli lubicie taki bardzo matowy efekt, mega polecam Wam SPF w sticku od Beauty of Joseon. On daje taki totalny mat, że jeśli lubicie po prostu taki efekt, to to będzie coś dla Was. Fajne też są SPF-y od Garniera z kwasem salicylowym i niacynamidem, ale tego bym raczej nie używała codziennie, żeby zapobiegać bardziej, żeby nie wysuszyć tej twarzy. Oczywiście raz na jakiś czas można. Też ten z witaminą C jest super, a na lato witamina C jak najbardziej. A na wieczór to samo, oczyszczanie, te same żele. Jeśli macie makijaż na sobie, łatwiej oczywiście będzie zmyć to najpierw olejkiem, później żelem. Olejek fajnie rozpuści makijaż, a żelem domyjecie sobie wszystko po prostu. Następnie serum z niacynamidem, o którym mówiłam wcześniej, że wyrówna Wam wydzielanie sebum. Może być to na przykład Nacomi, Skinimal czy Bielenda. I dalej nakładamy krem, najlepiej, żeby to był krem jakiś odbudowujący, bo i tak nikt nas nie widzi, możemy się świecić. Polecam właśnie też tą serię od Bielendy Hydrolipidium. I przykładowa pielęgnacja strefowa, maksymalnie 2 razy w tygodniu. Kwas salicylowy z Nacomi, też na tą strefę T. Glinka zielona z Nacomi. A jeśli chcesz używać żelu, takiego jakiegoś mocniejszego, oczyszczającego, to też polecałabym Ci używać to maksymalnie 2 dni pod rząd i później odbudowywać tą skórę jakimiś kremami czy serum. Mam dla Was jeszcze dodatkowe wskazówki, jak wspomóc naszą cerę mieszaną. Prawidłowa dieta, nawodnienie. Jeśli masz na przykład jakiś wysyp, no to możesz wiedzieć, że to przez tą czekoladkę, co sobie zjadłeś wczoraj, albo całą tabliczkę czekolady, w moim przypadku tak bywa ogólnie. Jakieś fast foody, nie fast foody, alkohol, wiadomo, że ja jestem przekonana, że Wy wiecie, że po takich rzeczach po prostu wysypuje nas na twarzy. No. I po prostu dobrze by było o to zadbać. Prawidłowe nawodnienie, żeby wspomóc suchą skórę, bo może być tak, twoja skóra nie musi być koniecznie sucha, ona może być odwodniona. Kolejny tip to unikanie dotykania twarzy i nie popadajmy w jakieś skrajności, ale po prostu jeśli masz jakieś większe zarumienienie, podrażnienie na tej twarzy, większy wysyp, no to dobrze po prostu byłoby pilnować tych swoich łapek, żeby nie dotykało. Też już mówiłam to we wcześniejszych filmikach, trzeba mieć osobny ręczniczek do twarzy, a jeśli nie chcesz mieć ręczniczka do twarzy, to takie jednorazowe, materiałowe, ala coś też w Rossmannie dostaniesz, albo po prostu papierowe, jeśli masz naprawdę zaostrzony ten stan na skórze. Naprawdę warto o to zadbać, bo to jest siedlisko bakterii. Ostatnia taka oczywista sprawa, czyszczenie pędzli, czyszczenie gąbeczek, wszystkiego, czym się malujemy, ale zwrócić na to uwagę, żeby nie było tak, że twoje pędzle są rok niemyte i cały czas ich używasz, a dziwisz się, dlaczego na przykład cię wysypuje na twarzy, więc no No trzeba by było, akurat na to trzeba by było zwrócić uwagę. Dotarłyśmy do końca, dziewczyny, mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie mi napisać w komentarzu, czy dowiedziałyście się czegoś nowego, czy macie taki właśnie typ cery. Jeśli macie jakieś takie kosmetyki, które Wam się sprawdziły na 100%, też możecie podlinkować w komentarzu, będziemy sobie wzajemnie pomagać. I oczywiście zapraszam do subskrypcji, będę bardzo wdzięczna i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!